Jeffrey Poland.
Dobra.
A apparently SteelSeries ma coś takiego, jakiś tam kurwa chat noise clearcast i co podobno przycisza kurwa tym.
<laughs> My long. Kto strzela?
No i mórz.
Gaca.
Jakiś tryhard.
No!
<laughs>
Ja nic nie zebrałem!
Radar na juszczyków, chłopie.
<laughs> Radar na jeszcze.
Ja nic kurwa nawet nie zebrałem.
Trudno.
On wiedział.
Kurwa, to ty jesteś. No, tylko mi boty <laughs> przeszkodziły.
Ale kto?
Nic nie wiem, nie widziałem, bo się w parasolce przykrywa. Tylko akurat dwa.
No i zostały dwa tryhardy największe.
<laughs>
Dynamics.
Dokładnie.
Aha.
Ale snajpa dostał.
Hacker. Hacker Pineapple.
Trzeba było się nie odzywać.
Cheater, tryhard.
Now let the games begin.
Jak to jest? Czekaj.
<laughs>
Settings.
Reprot.
Installed hug.
Dobra, to Capture and Sound.
No i jak? Idealnie to stimingowałem, żeby bot przeszedł przez tego kurwego tego. Przepraszam. <laughs> Jak? Nie, nie strzelam.
O!
Nie, no to jest.
O, no to panowie...
Nie, to było dał tego, smoka i było widać tak, że puścił i ten.
Panowie, szykujcie się teraz na to...
Puścił pawia. Gdzie jest ten koń?
Dobra.
Kula.
To teraz hide and seek, panowie. Jedziemy, kurwa.
Ja się chowam.
<laughs>
O mój Boże. <laughs> Objective, survive.
A. <laughs>
Ale pióra tam strzelał.
To nie ma co się ukrywać, po prostu idziesz do przodu i zbierasz kryształy. <laughs> Ten laser kurwa widzę przez ściany.
Jak to kurwa się nazywa w tym pierdolonym, w tej aplikacji te?
Ha. Czy to cię zabiło?
O, utknąłem.
Nie.
Aha.
Odjebało kogoś, <laughs> widziałem. Jeszcze brakuje, żeby tak gibowało te moby.
<laughs>
Gibona.
No taki rozpierdol totalny. Oj, Tomek, go get it.
A Mind Gamesem robi. O, shit, i
Kto ma najlepszego tego?
<laughs>
Kto ma najlepszego?
Ja bym coś powiedział, ale nie powiem.
Kto ma najlepszego i Jeffrey strzela do gościa, który ma fez.
Shut up.
Wszystkie teraz będą.
No gdzie jest kurwa ten koń?
<laughs>
<laughs> Fucking horse.
O, teraz Kamil strzela.
Inhalacja.
Ale 1-1. Ja dałem, Gaca mi je zesnajpował, ja Gacę.
Ja strzelam?
Jeffrey, wiesz, że to tak nie działa, że jak ty wapujesz, to ty nie robisz smoke'a w grze.
O. Bo ja chcę ten głośnik tu ustawić na tym Discordzie i kurwa nie mogę.
Wiem.
Ja nie umiem.
Jeb.
Widziałem cię.
Nie wziąłeś mnie.
Mam dopiero minus 8, to jest do nadrobienia.
Kurwa, nie trafiłem.
<laughs> To był El President.
A
Jak ty to chyba tryhard jesteś.
Już jak?
<laughs> Co jest?
Jedni
<laughs> Jo,
Już?
<laughs>
chłopco tu ze speedrunowo!
nie mogą, drudzy nie mogą.
Ja pierdolę, ale to <laughs> szybko.
O, let the games begin.
Holy shit.
Uciekajcie.
Coś Aluś.
No, pierwszy raz w tym konkretnym.
Tak?
Ty, ja chyba nie strzelałem jeszcze nawet. Jak to tak?
Ja bym miał perfect score, jakby nie to, że się ten...
No ja pierdolę.
<laughs> Trapnąłem kogoś.
Dobra, ważne, żeby na zero wyjść.
Jak ty jesteś na minusie, gościu, ty jesteś fanem długów.
<laughs>
No co?
Jeffrey X zadłużenie.
Czemu? Kto uratowała kogoś za pierwszym razem choinkę, która zablokowała strzał.
Ja też tak miałem kiedyś, że strzeliłem i nie strzeliłem tak
No i bardzo dobrze.
A to byłeś ty, Tomek?
jakby...
Możliwe, <laughs> nie wiem.
No tak, bo ja zginę pierwszy. Ja w tamtej rundzie, bo ogólnie jest tak, że jak zabijesz kogoś, to czasem przełączy na inną osobę.
Za tydzień.
Ja w tamtej rundzie nie mogę na ciebie przełączyć, bo cały czas kurwa mi przeskakiwało.
Bo.
No to jutro. No gdzie jesteście? Pokażcie się. Usuniemy 25% NPC-ów.
Czekaj, Serious chat noise. Aha, to będzie chat w takim razie.
Fiat.
<laughs>
Dup. I było dup.
Tomek, gonię cię. <laughs>
<laughs> O, teraz ja strzelam.
To se dogonię.
W najlepszej mapie.
No, zajebiście.
Kurwa.
Zajebiście!
To powinno wylosować inaczej.
Kurwa, tu faktycznie jest jakaś opcja, że jest AI noise cancellation.
AI.
No, jeszcze kurwa AI.
Menda.
Man down.
A to oznaczy błąd po łacinie.
Serio?
No czemu mnie? Jak...
Haha.
Bo było cię widać, sorry.
Co? A dlaczego to? Przecież człowiek szedł.
Od Mendere w łacinie.
Ha, yoinked.
Słyszeliście, ma być śniegowo. Robimy ten This is Sparta wreszcie.
No.
Trzeba to zrobić po tylu latach.
No.
Po latach.
Trzeba to powtórzyć, bo to kurwa jest zbyt dobry temat, żeby tego nie ruszać. I mnie to zabiło, kurwa, fajnie. Ja tą pułapkę postawiłem i on mnie upierdolił.
Dobry moc.
Nie, jeszcze nie, bo kościelny będzie obserwować, co my odpierdalamy.
Jaki kurwa kościelny?
To jest nasze iglo, a oto i ona.
Twoje pozbierałem.
Zdjąłem.
Duma Śląska.
Trzeba kupić na temu flagę piratów.
Ja mam starting match.
Właśnie.
O, ja wygrałem, lol.
Trzeba kupić do tego flagę piratów.
Ukryty
Ty
Ja chyba jestem
tryhard.
non stop wygrywasz.
hard.
To jest ukryty tryhard.
No, +1.
Ale on może.
Opcja hardowa.
Haha, pik, pik.